Lusitania ma ponad 230 metrów. Ona ma 231 z kawałkiem metra długości. I ten manewr sprawia, że to uderzenie leci pierwsze pod kątem, czyli jest lekko osłabione, bo to nie jest idealnie prostopadłe uderzenie, ale jednak ma swoją moc. I co ciekawe, kilka minut później następuje druga eksplozja, drugi wybuch. I tutaj Lusitania nagle zaczyna bardzo szybko nabierać wody, następuje błyskawiczny przechył i w przeciągu 18 minut idzie na dno. Idzie na dno jeszcze przełamując się i uderzając w to dno z ogromną siłą, z ogromną prędkością, także ona stosunkowo głęboko wchodzi w to podłoże.